Dawaj,
Poruszaj się, poruszaj się. Już.
Dawajcie, Kasper, jedziemy.
Ruch, ruch, ruch.
Bliżej, Filip. No i dobrze. No w drugą, panie sędzio. To nodze było.
Kryjemy.
Dawaj, Patryk, i dłuższa. Dawaj, Kamil, do przodu. No, Kamil, Kamil, no i do boku. Dawaj, jedź, Norbi, jedź. Ale nie na aut, Norbi, no.
Walczymy, walczymy, chłopak. Filip, kogo kryjesz? Dobra.
Głowa.
Kamil, dojdź, dojdź, Kamil.
Głowa. Dawaj, dawaj, Kamil, robimy.
Brawo. Już. Nie dajcie, nie dajcie, dojdźcie.
Kacper,
Krótko, krótko.
jedź, Kubuś, jedź do końca.
Brawo, Kuba.
Kamil, zostań w środku, zostań w środku, Filip, wyjdź.
Strzał.
Jak tam, tam.
Dobrze.
Sam. Kubuś, sam.
Kacper, szybciej powrót.
Patryk. I daj Filipowi.
Jacuś, Jacuś.
Filip po linii. No i daj, gdzie Kacper?
Kacper, uciekaj.
No dobrze, dawaj Filip. Kubuś, do końca, nie bój się z tym, no za wcześnie grane było. No dawaj Filip, dawaj wyglądasz. Norbi szerzej. Tu, dawaj, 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 dawaj.
I druga strona. Gramy drugą stronę. Druga strona.
Filip, zagraj w prawo do Norbiego. Gdzie się cofasz?
No, drugą stronę gramy.
Gdzie się cofasz? Gdzie masz dojść? No dojdź do Norbi, tam w lewo. No dawaj, Kamil, dawaj, Kamil, dojdź.
Dojdź, dojdź.
Dawaj, dawaj. Dawaj, Norbi. No wracaj, Norbi,
Gonimy, gonimy. Do boku, do boku, do boku.
do przodu. Dobrze, dawaj.
Dobrze. Patrzcie na bok.
I dawaj, Filip.
Jak gra? Oliwier nie ma gdzie ci poda.
No i dawaj, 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 na co się przyglądasz? No, Kamil, Kamil.
Już. Do tyłu.
No, pierwszy. Dobrze, dobrze, Norbi, Kamil, do przodu troszkę bardziej.
Masz, odbierz, bo Kasia. Ja...
Wracaj, Kacper, do niego, Kacper, do niego.
Halo? Halo?
Odbierz, może nie...
No, podejdź mu tam do gry.
Halo? Halo?
No dojdźcie, dojdźcie, Filip, ładnie.
Kasia, Kasia, słyszysz mnie?
Norbi, nie buty, tylko to. Filip!
No dojechaliśmy, jest, grają mecza i 4-1 jest. Dla nich, dla nich.
Wyszła, tak?
No to tak średnio.
No. Halo! Kacper, bo uciekasz, a nie ma kto grać! Kamil, za daleko jesteś.
A pierwszy strzelił bramkę.
No, pierwsza, pierwsza teraz. Tak, dawaj Kamil. I podanie w prawo, tak, ale w prawo bardziej Kamil. Pierwsza Filip. Dobrze. Dawaj Kamil, goń, goń.
No, w samochodzie o tym gadali.
No, no. Dawaj Kacper do końca, do końca.
Idź, Kacper!
Kuba głowa. A no faul jest, panie sędzio. Panie sędzio, no faul tam przecież jest, no. Panie sędzio, jak to może nie być faul, no. No jak nie zahaczył, no.
Tak średnio, nie było tragedii.
No, dojdźmy, dojdźmy. Bliżej Filip. Środek Kamil. No, no.
Nie, tak rozmawia.
No dawaj, bliżej, bliżej, bliżej. Filip. Piątkę ty masz, Filip!
Ania zadzwoni do ciebie, dobra.
Głowa! Tak, dawaj jeszcze raz, Filip.
No, na razie.
Filip, bo cię wyrzucę zaraz. Zaczniesz się przestanie grać.
Ale torpeda.
Filip, ty się przestanie grać. Wyrzucę na ławkę.
A strzelił? Nie.
Nie, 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 nie.
Patryk, to bardziej. Norbi, żyj! Kubuś, żyj tu. Kamil przed niego. No, dawaj. Kacper, Kacper, żyj!
Do piłki! Walczymy, walczymy!
Spokojnie, Filip, nasza jest, tak. No. Filip troszkę w lewo. Do przodu, tak. Kacper i Bartek.
Kryjemy!
No ty. Dawaj, do przodu!
Brawo, Kuba!
No ty, no który już drugiego.
Idzie, idzie!
No, dojdź, dojdź, na
Nie mogę krzyczeć. Szybszy Filip. Kryjemy.
Dawaj, Norbi, dawaj, Norbi.
I druga strona, druga!
No jedź, jedź, Norbi! Dawaj do przodu, jedź! Kamil, zagraj szerzej to, no.
Dawaj, rozgrzewamy.
Dojdź Filip bliżej, w lewo, Filip, w lewo. No Matko święta, jaki ty jesteś nieprzytomny, Filip.
Nie odwracaj.
Dojdź, Filip, nie na zamach.
Brawo!
Filip, to nie na zamach znowu, no.
Brawo!
Chodź, Filip, dawaj Bartek, ale... Ty już w ogóle nieprzytomny jesteś, nie wiesz w ogóle kogo masz złapać, co masz zrobić. W ogóle.
Biega, biega!
Do niego! Kamil! Plecy! Kamil! Biegam.
Zawodnik.
Niech chłopaki w miarę grają.
Nie no, grają nieźle, no, ale niech pan przeanalizuje. W Zgierzu 3 za darmo. U nas w tym 3 za darmo. Tutaj 3 za darmo. No jak mogą grać, no?
Słabego bramkarza.
Co z tego, że on na treningach broni, jak on na meczu cały czas nam zapierdziela bramki.
Nie, chłopaki się starają. To...
No grają nieźle, no ale no co z tego, że grają nieźle, no. Znaczy on teraz nam obronił dwie sytuacje, jak już jest po meczu praktycznie.
Zobaczymy, ale słabo.
No co Bartuś, co robimy, Bartuś? Stoimy czy gramy? Filip, no, do zawodnika.
Bartek, masz pilnować jak brata, pamiętaj.
No dojdź bliżej. No, Kamil. No Norbi, dawaj do przodu, dawaj Norbi do przodu.
Nie dajemy się wyprzedzać.
Norbi w lewo. W lewo, Norbi, w lewo masz zawodnika.
Szesnastka tyły.
No, i łapiemy każdy swojego. 116, Norbi!
Kacper, kogo kryjesz?
Tego, co rzucał.
Patryk, patrz dalej Kamil, daj dłuższą.
Moja.
Dawaj Norbi do przodu. Dawaj, dawaj do końca jedź. No, spokojnie, spokojnie. Dawaj, dawaj Kamil, pogoń, dawaj Norbi do przodu. Nie skacz Kamil. Kacper, chodź.
Nie daj, Kacper, nie daj!
Kamilku, chodź. Dobra. Ja udzielę, no dobrze. Kacper, walczymy, bo ja nie to zaraz zmienię. Dobrze. Lewą, lewą! Lewą nóżką! Norbi 16 w prawo.
Kryjemy.
16 w prawo.
Kacper, rzucaj, no. Dwójkę, dwójkę patrz.
Filip, też masz blondyna, Filip. Norbi, no, tego co rzuca. No, Filip, dojdź do kogoś.
No cześć, Anetka. No co? Nie, tak, bo przed chwilą Kasia dzwoniła tak samo. Wiesz co, 4-1 przegrywamy.
Lewą komuś dojdź, Norbi.
Oj, 5, piątka.
Bartuś, chodź.
U nas Filip strzelił z główki.
Wejdź.
Nie, Patryk wpuszcza takie szmaty, że wiesz co.
20 procent. Ja wam nie wytłumaczę, żebyście się tutaj nie obrażali.
No, w tej chwili tak, w tej chwili strzelili.
Nie wytłumaczę.
Tak, tak. To znaczy po chyba było
Im większe chłopy, tym większe cykory jesteście.
Chłopaki, ciśniemy, ciśniemy, ciśniemy już!
parę minut.
I do przodu. Idź, Kacper, idź!
Dawaj do przodu. Kasperku, piątka jest twoja do krycia.
No, teraz gramy
Chodź, dojdź do niego.
drugą połowę. Jesteśmy w połowie.
Filip, znowu to samo, Filip.
10 minut dochodzi.
Powrót.
Także jeszcze.
No bliżej, Kacper. Dawaj Norbi, dawaj Norbi.
No, denerwuje się, wiesz jak to jest, nie?
Kacper, do boku drugiego. Idź, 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 nie daj się wyprzedzić!
Bliżej nogi.
No. Nie, co ty, tu jest zachmurzone.
Kacper, plecy masz! Tam! Tam!
Zimno jest jak diabli.
No dawaj, Filip.
Ruszaj się!
No wyszła, no to wyszła, to graj, no to.
No.
No dawaj dłuższa piłka, Kacper do niego.
Dobra, dobra.
I z powrotem, odegraj z powrotem!
No na razie, pa.
Dobra, i dawaj Kacper do przodu, dawaj. No i po linii. Po linii. Przyjmij, pierwsza, pierwsza, dłuższa. Tak, brawo, no. Daj do boku.
Już, do boku! Walczymy, walczymy!
Brawo.
Kubuś za łatwo grał. No, dawaj Kacper, Kacper.
Dochodzimy do piłki. Kacper pierwszy.
Kacper, zmienię cię zaraz. Kacper, Kacper, ja cię zmienię zaraz. Kacper. No bo nic nie walczysz, nic nie biegasz, to tak, że stoisz i się oglądasz. No. Bartuś, Bartuś, Bartek. Czy ja się doczekam wreszcie, że się przestanie?
Macie przed nimi być. Patrzcie, będą biegać. Druga, druga.
No. <laughs>
Zamiana pól.
W takim momencie. W takim momencie.
Zatrzymać?
Nie.
Chłopaki nie we trzech tam. Już. Kacper. Idź, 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 idź. Dobrze było. Pomysł był dobry, chłopak. Dojdź, Kacper.
Jeszcze raz.
No dawaj Filip blisko.
Nie, nie.
Nie, teraz przeciwni.
Nie, nie weszło na boisko.
Nie?
No do niego!
Chłopaki, nie bać się, nie bać się! Dobrze.
Filip swojego. Dawaj, dawaj Filip szybciej.
Już, już. I odegraj.
Kacper, źle jesteś ustawiony.
Kacper, do boku masz, do bokiem masz iść.
No nasza dotknął, dawaj, dawaj. Kacper, ustaw się plecami do linii.
Już, leć.
Spokojnie. Spokojnie Filip, no słuchaj, co ja ci podpowiadam. Filip, czy słyszysz, czy nie słyszysz, no. No i co, ja mówię spokojnie. Kacper, wróćcie, bo tam jest dwóch.
Patrzcie, Kacper tu tyły, a Filip tam.
No dawaj, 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 do tyłu. No dawaj, Kacper, i odetnij prawą stronę, prawo odetnij. Dojdź. Barwi, kogo kryjesz?
Dobrze. Dojdź, dojdź, Filip pierwszy.
Filip pierwszy.
I wracamy do krycia. Dobry, ten blondyn dobry chłopak. Norbi w lewo!
Nie we dwóch tam, Filip, Kacper.
No i do krycia.
Kryjemy.
Filip, przesuńcie o jednego w prawo, bo zobacz jak jest. Filip, w prawo!
Kacper.
No!
To jest...
Kubuś, nie daj się tak odepchnąć, nie możesz polecieć tak. No Filip ustaw, no co coś tam. Norbi, patrz co się dzieje. Na Norbiego.
Patrzcie na piłkę.
No ale to mocniej trzeba, Filip.
Kacper, ale po co tak biegniesz do przodu całkiem?
Patryk! Krzyknij, Patryk.
Po co tak do przodu całkiem lecisz? Do tyłu się cof.
No zeszła ci tam tak graże. Dawaj, Kasper. No. Masz Kacpra.
Kacpra mać.
Szerzej, Kacperku, to musi być szerzej zagrane. Dojdź, Norbi, dojdź!
Nie bójcie się piłki. Kacper, przyłóż.
Dołóżcie, dobijcie! Dobij, Kacper!
Kacperku, ekstra Oskar! No po co tak było? No, dojdź, odwróć się.
Mało brakło.
No mają pozycję, nie grają źle, kurka wodna i to...
Kacper, jeszcze do tyłu, jeszcze do tyłu.
Przegrywają 4-1. No.
5-1.
5-1?
Już 5-1.
5, 5.
Kurde.
No wpadło.
5-1 jest?
Tak.
Plecy macie jedenastkę tutaj.
Głowa. Tak, dawaj, Kacper, dawaj. No, przejmij, przejmij.
Już.
Przejmij.
Nie podskakuj.
Kamil, chodź. Kacperku, chodź. Chodź. Na lewej to trzeba pomocy. Załóż to. Dobrze było.
Załóż bluzę.
Się, brawo.
Daj mu tam bluzę.
No to niech weźmie, no to.
Norbi do przodu troszkę, bo nie ma kto grać. Dawaj, Kamil, dawaj, Kamil.
Stań tutaj na chwilę.
Kamil! No dobrze. I do końca. Kacper, tam, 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 Kacperku. Tego blondyna, Kacperku. Tak. Kubuś w prawo troszkę, Kubuś w prawo. W prawo, Kuba, do tyłu w prawo. Kubuś, mówię w prawo, za szybko jesteś na boku, Kuba, w prawo. Kubuś, widzisz, że ci nie ma na środku później, zobacz. Filip, patrz co się dzieje, bo się odwróciłeś, nie widzisz. No. Nie, nie, Kacperku, stój. No, po linii, Filip. No i dawaj, i dawaj szybko. Kamil, gdzie? Tu, Kamil, Kamil. No, no dawaj, idziemy. No, dobrze, dobrze, dawaj, dawaj do piłki.
Kamil, nie bój się.
Nie weszła? Dawaj. Wstawaj, Kamil, wstawaj. No, dobrze. No, Kacper, bo cię nie ma znowu.
No i daj do tyłu. Tak, tak.
No znowu ci jakoś krzywo stoi.
No Norberta wyszedł.
Co? Dobrze mi stoi.
Tak jest krzywo.
Dobrze, Kamil, i dawaj rzucamy, Kamilku, po nodze przyszło, dawaj. Kubuś, spokojnie, zabezpiecz Kasper przystanie.
Znowu ci jakoś krzywo stoi.
Na Kacpra. No na Kacpra masz to rzucić, nie kombinuj, no. No kurczę, za mocno. No i do krycia, no już. Kamil, w lewo. Norbi, łap tam w prawo, Kasper tu, żeby Kasper. No. Kasper z tyłu, Kasper!
Nie dajecie im uciekać.
Halo, Filip, bo macie... No podaj, Norbi, ten.
Nie tak mocno, Kacper.
Wyrównaj z Kamilem, a nie oddawaj za darmo. Tak. Dawaj, Filip, spokojnie, spokojnie, do niego teraz. Teraz do niego, tak. No. Brawo, Kubuś. Filip, Kasper w lewo, w prawo, tam, tak. No, Norbi, masz tam zawodnika, tak. No, Kamil, uważaj, żeby ci nie wszedł. No, brawo. Bardzo dobrze. No, to.
Kryjemy, kryjemy!
Głowa, Filip, tak. Dawaj, dawaj, Kamil, walczymy. Chodź, Kamil, Filip, chodź. Norbiego muszę zmienić, musiał. Norbi, chodź tutaj szybko, chodź. Dawaj, na prawą pomoc. I 20 pompek dawaj szybciutko. Na prawą pomoc, ty jesteś nieprzytomny w ogóle.
Filip, tam, tam, tam.
To masz robić. 20 pompek muszę, bo ty chory
Idź, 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 Kamil, idź! We dwóch!
Dawaj, dawaj, dawaj.
Chłopaki, nie przewracać się.
Filip, na prawej pomocy! No dawaj, Filip, na to czekasz?
Chłopaki, ruch, ruch!
Małje. Dawaj, dawaj, Kamil, dokładaj trzecią linię, jak dawaj. Kacper do bramkarza. Kacper?
Piątą bramkę. Powrót.
Kacper, no wyjdź przed niego, no rusz ten tyłek, no.
Brawo.
Dawaj, Kasper, do końca.
Kamil, cofka, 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 Kamil. Brawo, Kuba. Brawo, Kuba.
Brawo, i do tyłu komuś do środka, komuś na środek. Kamil, tego co rzuca twój jest, nie Kamil? No to dawaj do niego. Głowa. Do niego. No daj dłuższą, Patryk, dłuższą daj niż. No.
Do boku, do boku gramy.
Ej, ten nasz bramkarz, ten ja pierdykam. Staje tu teraz jeden na jeden z Kasprem, mówię, kopnął porządnie, to jest sytuacja fajna, nie?
Mhm. Mhm.
To kopnął przeciwnikowi no. No. Jak się jeszcze raz odwrócisz, to 50 pompek zrobisz. Wiesz, tylko że to 50 zrobisz. Załóż dres. No dawaj, Filip, gonimy!
I...
Kubuś, tak zabezpieczaj tam, Kubuś. Troszkę do przodu, Kubuś!
Dobrze.
No dawaj, dawaj, Kasper.
Jeszcze wstajemy, wstajemy.
Kasper, słyszałeś? No to trzeba wyjść i grać. Nie tak jak w każdym meczu, że wychodzisz i piłki nie ma.
Pamiętaj, walczymy. Cofamy się i podajemy. Zanim podamy, rozglądamy się.
No.
Do boku, do boku. Druga.
Dawaj, Filip, do końca, do końca, Filip. Dawaj, Kubuś! No spokojnie, daj.
Dobrze.
Filip, chodź na lewą, Kamil na prawą. Musi pomoc, dawaj, na prawą pomoc. Chodź tu na lewą. Dawaj, Filip, rzucamy. No. No do przodu, dawaj. No dawaj do przodu, go! No.
Dobrze.
I dochodzimy tu, tu, Filip! Tu, tu.
Nie dajemy, szybsi, szybsi jesteśmy, szybsi.
Kasper, odetnij tam.
Przed zawodnikiem jesteśmy, przed.
Nie pchaj, nie pchaj, nie pchaj. Teraz do niego, teraz Filip. Tak, jeszcze raz.
Walczymy, walczymy. Dobrze.
Tak, brawo. Dojdź, Filip! No szata.
Nie.
A mecz był do wygrania.
No, dojdź, Filip, dojdź! Teo, Filip!
Jeszcze jedna. Tak.
Ja pierdykam.
No i znowu z niczego. Z niczego znowu, nie?
Brawo, Filip.
Znowu z niczego, nie? Piłka prosta, tu nie złapał, nie chciało się położyć, stracił, za chwilę dostali piłkę.
Tak, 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 tak. Dokładnie. Dobrze.
No, kto dwójkę gryje, halo?